Dzisiaj odwiedzamy kolejne miejsce z naszej mapy miejsc przyjaznych rodzinom z dziećmi w Polsce. Polska dla dzieci, a jest to Żywe Muzeum Porcelany w Ćmielowie. To muzeum jest naprawdę niezwykłe, bo można tu zobaczyć cały proces powstawania porcelany, od formowania przez wypał w gigantycznych piecach, aż po ręczne malowanie.
Aby powstała porcelanowa masa, potrzebne są trzy składniki. Glinka kaolinowa, piasek kwarcowy i skalnik.
A zanim pokażemy Wam więcej w tym filmiku, pamiętajcie, aby pobrać naszą darmową aplikację mobilną Polska dla dzieci na Android i iOS. Na zwiedzających czeka między innymi dwudziestodwumetrowy piec garncarski, do którego można wejść do środka i zobaczyć w nim multimedialną prezentację. Są też hale fabryczne i galeria sztuki, gdzie obejrzycie unikatowe kolekcje porcelany. Największą atrakcją dla dzieci są jednak warsztaty malowania porcelany. Każdy może tu spróbować swoich sił i stworzyć swój własny, niepowtarzalny prezent, pamiątkę z wizyty w fabryce porcelany. To miejsce świetnie łączy edukację z praktyką. Dzieci uczą się cierpliwości, precyzji i mogą wyjść z muzeum z własnym dziełem. Dorośli z kolei docenią wartość artystyczną i historyczną tej fabryki, która ma ponad dwustuletnią tradycję. Plusy. Możliwość zobaczenia całego procesu powstawania porcelany. Warsztaty, które angażują i dzieci, i dorosłych. Unikatowe eksponaty i ciekawa narracja przewodników. Minusy. Konieczna jest wcześniejsza rezerwacja na warsztaty. Młodsze dzieci mogą się szybciej znudzić, jeśli nie wezmą udziału w zajęciach praktycznych. Podziel się w komentarzach, co sądzisz o takim muzeum. Czy chcielibyście spróbować malowania porcelany? Zostawcie lajki i pamiętajcie, aby subskrybować nasz kanał Polska dla dzieci.